Do Masztalskigo przijechało radio, telewizyjŏ, pełno redaktorōw, żeby z nim wywiad przeprowadzić. Poszły kamery. „Dziyń dobry, panie Masztalski. Wyście sōm taki znany człowiek. Powiydzcie, jakie wy mocie hobby?” Masztalski sie zastanowiōł, godo: „Jŏ by tak dużo kurził, tak 15 cygaretōw do pysku ôroz i aż dym uszami idzie.” „Sztop, panie Masztalski, niy godejcie takich rzeczy, my to muszymy na antyna puścić.” Dobra, zaś kamery poszły. „Panie Masztalski, wyście sōm taki znany człowiek. Powiydzcie, jakie wy mocie hobby.” „No jŏ wōm już godoł, jŏ by tak dużo kurził.” „Niy godejcie takich rzeczy, panie Masztalski. Jakeś inne hobby niy mocie? Na ryby czy w szachy se pograć? A kobiyty sie wōm niy podobajōm?” „Kobiyty?” godo. „Ja. Jŏ by kobiecie richtig cały tam chcioł wlyź, coby ino ta łeb mi ôstowała.” „No ale po co ta łeb mołostować?” „No bo jŏ by dużo kurził.”